Cześć!
Siemanko.
Witamy w kolejnym odcinku Strefy A S G. W dzisiejszym odcinku kolejna replika, czego ostatnio brakowało na kanale, bo ciągle nam albo pogoda nie dopisywała, albo nam las zamknęli, bo yy, tak, yy, i kłopoty techniczne, a wiecie, to jest cała logistyka, żeby jednak wyjść do tego lasu i to wszystko yy, dla Was nagrać.
Właśnie jakieś pandemię wymyślali w lesie.
W dzisiejszym odcinku replika, yy, nowość, nowość dosyć.
Tak, to jest nowość na rynku od jakiegoś czasu.
Ale jeśli jesteście ciekawi, co to za replika, jak wygląda, jak strzela, ile kosztuje i czy warto się nią zainteresować, w kolejnej części odcinka. Jedziemy.
Zapraszamy.
A więc w dzisiejszym odcinku replika,
Jest to replika głównie producent G and G, ale stworzona przy współpracy G and G, M G i producenta broni palnej Seeknis Precision, który udostępnił swój front, chwyt. Replika wykonana jest w całości z metalu C N C plus stal, plus polimer, chwyt kolba. Jest to karabinek o długości dwunastu cali. Wewnątrz posiada lufę wewnętrzną trzysta czterdzieści trzy. No, gearbox G and G pod nazwą G dwa, który tam ma wewnątrz wzmocnione podzespoły. Ich nowatorski system E T U, który przy okazji też jest, y, MOSFETem. Co tu można jeszcze dodać? No, kol-, kolba P D W, która jest bardzo króciutka.
rozkłada, rozkładana kolba,
Długość karabinka ze złożoną kolbą to jest siedemset dwadzieścia sześć milimetrów, z rozłożoną osiemset dwadzieścia i waga w tej postaci z magazynkiem to jest dziewięćset dwadzieścia, y, dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia gram.
czyli prawie trzy kilo. Nie?
Tak, niecałe trzy kilogramy.
Tak, i mm, co? Regu-, y, ten jest manipulator zmiany ognia, jest fajnie wyczuwalny z dwóch stron.
Obustronne manipulatory. Bardzo fajny jest też dla mnie system, który mi się ogromnie podoba, którego ja nie posiadam, aktywny bolt catch, który ułatwia nam regulację hopka.
A, bo to
Bardzo fajna rzecz. Stalowe przyrządy celownicze stałe, muszka i szczerbinka, znaczy bardziej przeziernik. Bardzo fajna rzecz, może Sławku pokaż, jest, y, tłumik płomienia, jest taki totalnie nietyp-, nietypowy.
aha.
Mhm.
Jak może, czekaj, bo tu jest, nie, nie, nie.
Czekaj. A, bo to jest... A, dobra, mogę.
To G and G, więc tu mam magazynek.
Tak. Do ostatniej kulki.
Tak, właśnie pokaż, jest bardzo ciekawy, naprawdę kozacko to wygląda, jest taki zadziorny, no taki pod kątem ścięty, trójkąty.
Zadziorny. Mhm. Tu jest czternastka.
Tak, pod spodem jest standardowo gwint lewoskrętny czternaście milimetrów.
Mhm. Czyli do tego tłumiczek, dłuższa lufa. <laughs> Już można oczywiście kombinować. Replika jest nowa, z pudełka wyjęta. Co jest w pudełku, Bartek, jeszcze?
W pudełku mamy papierologię, wycior, magazynek i to wszystko.
Ten magazynek.
Tak, to jest tak, tu przez to, że jest zastosowany ten ich system E T U, mamy coś takiego, że jeśli wystrzeli nam się ostatnia kulka, replika przestaje działać. Naciskając spust, nie oddamy pustego strzału. No to jest po to, żeby nie, nie męczyć gearboxa.
Mhm.
Żeby oddać kolejny strzał, musimy załadować kulki lub kolejny taki magazynek z takim wyciorkiem, bo to trzeba będzie pokazać, bo na gearboxie jest taki switch. Magazynek ma coś takiego, że jak wyskoczy ostatnia kulka, to wyskakuje, zaciska ten switch, jest odcięte napięcie, replika.
Mhm. Mhm.
To coś znajduje się dokładnie w tym miejscu i to jak teraz widać, akurat to wyskoczyło, bo nie ma kulek, tak to jest schowane i to załącza ten switch, naciskamy spust.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeśli podłączymy to do tego inne magazynki, akurat to nie zadziała, więc będzie strzelał na pusto. Muszą być magazynki dedykowane G and G z tym systemem.
I konkretnie. Mhm.
Fajna rzecz, no bo nie będziemy się zdradzać, jak nie mamy kulek, że akurat je, że strzelamy, że strzelamy na pusto.
Że, że strzelasz na pusto. No tak.
Bardzo fajna rzecz. No co tu można dodać? Jednostronne tylko jest ten yy, przeładowanie, odciągnięcie bolt catcha.
Mhm. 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 Tylko tu jest jakby zabezpieczenie, z tej, tylko z tej strony tu jest taki.
Kolba jest też ta P D W, która no, dla mnie jest taką małą bolączką, bo jest bardzo krótka. Ma tylko jedną pozycję. Mamy albo, znaczy powiedzmy dwie, złożona na maksa, gdzie jest bardzo krótki, albo rozłożona na maksa, gdzie mamy wtedy osiemset dwadzieścia.
Tak.
W moim wypadku jest też, też ciutkę dla mnie za krótka.
Tak. Ja też tak mówię, to przemierzyłem się, ona, ja jestem przyzwyczajony jakby do też, do, jak to się mówi, piętki, nie? Tylko do stopki yy, takiej większej trochę, nie?
Do stopki. No bo to jest zamiarem bardziej cekubowym, ala taki miejski styl, look, jak to się mówi, więc no, nowo, nowoczesna kolba.
Tak. Tak. Mhm. Yy, od razu baterię, pokaż, Bartek, możesz? Yy, znaczy kolejna rzecz, że yy, w tej replice mieści się
Bardzo krótka prowadnica, baterie wchodzą.
i
Maksymalnie jaka bateria tu wejdzie, którą możemy znaleźć tej wielkości, to jest tysiąc czterysta. Większych baterii nie da rady. Przez to, że to jeszcze pokażemy za chwilę, w prowadnicy, tam gdzie wkładamy baterię, jest jeszcze ten y, nieszczęsny układ elektroniczny, plus bezpiecznik, który dodatkowo zabierają nam miejsce. Jest coś takiego, nie wiem czy tu by pasowało, czy G and G to ma, ale na pewno ma to y, ten Krytac ma to specna, dokupujesz taką przedłużkę, nakręcasz, wtedy wejdą długie baterie, ale kolba zawsze będzie rozłożona w maksymalnej pozycji, co do gry nie będzie przeszkadzało, tylko do transportu, no bo fajnie, bo jest krótki w transporcie.
Aha, i w tej... No. Mhm. Y... Co jeszcze jedna rzecz? Uchwyty do paska, czyli tutaj jest tylko jedno takie małe oczko i, i wci wciśnij, wciśnij kropka na samym końcu, na w kolbie i, i tutaj, o, widać tutaj i tu od dołu też jest i tu z, i z przodu.
Tak, ale mamy tak, kudeka tutaj i jeszcze w tym, we froncie mamy dwa kudeki i dwa na froncie. A i od dołu i jeszcze tutaj z przodu są, no tych kudeków dali mnóstwo. A właśnie i to, to, to jest właśnie też pewnie ta współpraca producenta palnego, palnej broni, bo tu może Sławek pokażesz, jak szeroki jest ten front.
Czekaj, czekaj, czekaj. O, bo tu, o, widać, no.
On jest większy, szerszy od body.
A, poczekaj, to bym musiał.
On jest okropnie szeroki.
Tak, na, y, ja mam klasyczną dłoń, ale no, no nie, no ledwo tak na styk nie jestem w stanie tego objąć.
Zwłaszcza, zwłaszcza że to jest M-lock. M-locki zawsze są takie zgrabne, wąskie.
Mhm. No to jest takie połączenie, bo tak z boku mamy M-Locka, a u góry mamy Risa, nie?
No i jest pod spodem też M-lock.
No. I od spodu też jest M-Lock.
Z tego, co ja wyczytałem, to to, co, co dał producent broni palnej od siebie, to dał front, dał chwyt od swojego palniaka oraz mnóstwo oznaczeń wygrawerowanych, nie naniesionych laserowo na broni.
Mhm.
Znaczy na replice jest właśnie producenta palnego. Co widać właśnie jest tutaj naniesione, na froncie jest naniesione, na chwycie.
Mhm. No.
Wszędzie jest zaznaczone, że to jest producent broni palnej, że współpracował przy konstrukcji tego, tej repliki.
Tej repliki. No i ekstra.
No replika podobno przez to, że jest zastosowane te E T U, jest bardzo ładnie po ten, ma bardzo czuły spust, jest szybko szczelna oraz mamy od razu możliwość programowalnego bursta na, na w tym. W semi trzy sztuki, w auto możemy zaprogramować pięć. I to już jest jedyna rzecz, co wyczytałem, co ten E T U wprowadza. A, no i sygnał, że na przykład słaba bateria już jest.
Oryginalny magazynek siedzi. Tu żadnych luzów nie ma. Ani...
Tak, wykonanie jest genialne. Tu jest naprawdę widać, że to jest G and G. Chociaż ja mam pierwszy raz do czynienia z repliką w ogóle producenta G and G. I jeśli wszystkie repliki są tak wykonane, no to szacun, bo to naprawdę mhm. nic nie drgnie. Jest tak sztywna.
Nie. Tak, tak.
Naprawdę super.
Mhm.
No zobaczymy jeszcze, jakie ma osiągi, ale no...
Dobra, to co? Technicznie
Technicznie no wszystko, co powiedzieliśmy, bo, bo co tu, co więcej można dodać? To co...
zrzut magazynka jest tylko z prawej strony. I tak patrzę, że jest, jest tylko z jednej strony zrzut magazynka.
Właśnie ten, dziwne jest dla mnie, bo jest ten. A jest y, do przełączania trybu ognia z dwóch stron, a zrzut, zrzut tylko z jednej.
Tak, selektor tak, jest z dwóch stron. Mhm. Tak, a zrzut z jednej tylko.
No to jest akurat trochę dziwne, bo powinno być, skoro jest lewo, prawo, no to też powinno być podwójnie.
Powinno, nie?
Zauważamy po prostu to i tyle. Dobra, bierzemy chrono i dwudziestki kulki ustawiamy i jedziemy.
Tak, na zerowym hopku sprawdzimy w ogóle, ile to generuje, a później podobno sprawdzimy to, co właściciel repliki strzelał na dwadzieścia osiem i przejdziemy może na trzydzieści, spojrzymy.
O, oczywiście. No. Po kolei zobaczymy, które kulki będą się nam bardziej...
No bo właściciel strzelał tylko na dwudziestkach ósemkach, ale ja myślę, że przy tej mocy
Nie? Dobra, przetestujemy, zobaczymy. Dobra, jedziemy chrono. Dobra, szybki wrzut jeszcze. Zobaczcie jak bateria, jak tu jest bardzo mało miejsca na baterię, nie? Żeśmy kolbę, e, kolbę żeśmy z...
zdjęli, zdejmujemy taką zatyczkę i tak, bezpiecznik, układ elektroniczny i taka długość
I, i, i miejsce na baterię tu porzeźbimy, nie będziemy tego robić, na, e, e, na, nie będziemy tego już nagrywać, ale po prostu rzeźba jest, tutaj trzeba to naprawdę poupychać, tak, ułożyć, żeby to się, no.
ułożyć tam, ułożyć, poupychać.
Dobra, lecimy. Yy, kulki zero dwadzieścia, kopek na zero, lecimy.
Tak.
Dobra. No i mamy tak. Metry na sekundę sto osiemnaście, sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia jeden, sto osiemnaście. F P S-y trzysta osiemdziesiąt dziewięć, trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć, trzysta osiemdziesiąt dziewięć, trzysta dziewięćdziesiąt trzy, Joule jeden cztery, jeden cztery osiem, jeden cztery osiem, jeden cztery, jeden czterdzieści cztery. I co?
No to nie jest aż taka rewelka, ale zobaczymy.
czterysta, ale czterysta F P S-ów i jeden cztery Joule.
No to jest to, co... A, producent na stronie podaje, że właśnie jest jak zwykle około czterystu, więc sprawdza się.
Ale no, tak. Kulki dwadzieścia osiem, hopek wyregulowany. Tak jak myślimy, że jest ok i lecimy.
Lecimy.
Dobrze trzymam, Bartek?
Teraz zobaczymy. Leci. Dobra.
Mamy to. A więc tak, sto jeden metrów na sekundę, trzysta trzydzieści cztery F P S, trzysta siedemdziesiąt, trzysta trzydzieści cztery, trzysta trzydzieści, trzysta trzydzieści, trzysta trzydzieści siedem, trzysta trzydzieści, trzysta trzydzieści F P S. Joule jeden czterdzieści pięć, jeden siedemdziesiąt osiem, jeden czterdzieści pięć, jeden czterdzieści dwa, jeden czterdzieści dwa, jeden czterdzieści osiem, jeden czterdzieści dwa, jeden czterdzieści dwa,
Czyli tak jeden czterdzieści.
jeden czterdzieści byśmy powiedzieli, Joula.
Zobaczmy, jak ma jeszcze ten, szybkostrzelność.
Bardzo fajnie. No, aha, yy, proszę.
To, co było właśnie słychać, ostatnia kuleczka i już nie działa.
Nie podaję. Yy, szybkostrzelność tu jest, yy, gdzie tu są?
Nie, nie zdążył, nie zdążył załapać.
Nie, a, nie, nie naliczyło.
Za mało kuleczek było.
Yy, przy następnych kulkach.
Przy trzydziestkach, jak sprawdzimy właśnie.
Yy,
Sprawdzamy trzydziestki czy jedzie?
to oczywiście.
Okej.
Lecimy trzydziestki.
Fajne bajery z tym odcięciem. I koniec. Nie ma prądu. Kulki trzydziestki. Zobaczymy, co z tego.
Hop ustawiony?
Tak, hopek ustawiony.
Dobra, no próbujemy.
Lecimy.
No i mamy e, metry na sekundę dziewięćdziesiąt siedem, F P S-y trzysta dwadzieścia, trzysta dwadzieścia siedem, trzysta dwadzieścia trzy, trzysta dwadzieścia trzy, trzysta dwadzieścia, trzysta dwadzieścia trzy, trzysta dwadzieścia trzy, trzysta dwadzieścia trzy. Powtarzalność genialna.
O.
I joule jeden czterdzieści dwa, jeden czterdzieści dziewięć, jeden czterdzieści pięć, jeden czterdzieści pięć, jeden czterdzieści dwa, jeden czterdzieści pięć, jeden czterdzieści pięć, jeden czterdzieści pięć.
To znaczy, że trzydziestki się nadają, bo... Fa- ale ten, powtarzalność fajnie się tak zrobiła.
Właśnie mówię, dawaj serię.
Okej. To ja proponuję, weź wykasuj ten pomiary, żebyśmy mieli zerowe.
Tak? Aha. Poczekaj. Dobra, okej. Dobra.
Okej, i zobaczymy teraz szybkostrzelność. Ło.
Jak tu się kolba aż... <laughs> dwadzieścia cztery, tak?
O! I też właśnie to było podane, że przez ten elektroniczny układ jest zwiększona szybkostrzelność. dwadzieścia cztery to jest bardzo ładne w porównaniu, że mój w stoku Krytac miał siedemnaście. No to dwadzieścia cztery po wyjęciu z pudełka
Ja zawsze mówię, że to jest i dobrze, i źle.
szybciej kulki schodzą.
Bo, bo jeśli masz magazynki, no sto, klasycznie powiedzmy sto sześćdziesiąt, powiedzmy średnio na sto sześćdziesiąt kulek, nie? I wiesz, przyciśniesz ten spust i te kulki, i te kulki się po prostu szybko kończą, nie?
No to
Wiesz, to, to dobre na Cekuba, bo wiadomo, że tam się zasypuje, ale jak idziesz na Milsima, gdzie wiesz, masz magazynki,
tak, to prawda, ale z... No to nie, przy czterdziestu pięciu kulkach to... A czy wtedy nie strzelamy seriami?
no ta, no właśnie, nie?
No to pojedynczy, szybki, szybki palec.
Ale nawet na zwykłą niedzielną strzelankę jedziesz, pociągniesz trochę za długo i magazynek tam nie masz go w sekundki, więc...
No dwadzieścia cztery, nie spodziewałem się, jest naprawdę szybka.
Tak, jest bardzo szybko, no. Naprawdę, i to słychać, nie?
Chociaż to słychać było, właśnie to jest słychać, bo...
No. No weź wystrzel.
No i zadziałał.
Aha, i koniec.
Koniec. I to, to, mi się, to mi się podoba. Pyk i nie mamy pustego strzelania.
No to co? Mm, chrono mamy za sobą.
Zosta- to mamy, zostajemy na trzydziestkach i sprawdzamy odległość.
Tak. Tak, do tej repliki kulki trzydziestki bardzo fajnie.
Tak. Uważam, że tak.
Że one, to jest chyba ta, ta, ten ciężar jest do tej repliki i to jest replika, zaznaczamy, z pudełka. Nic nie robione, nic nie dubane, nic nie wymieniane, żadne sprężyny, hopki, pierdoły, gumki, nic nie robione.
Nie.
Replika G and G jednak musi o tym coś, to o czymś świadczy, tak?
No i ja nie mam porównania, ale pierwsza replika, jaka, jaką trzymam w rękach G and G i robi na mnie wrażenie.
Wiesz. No.
Naprawdę.
Fajnie.
To, to jest jeden kawał blachy.
Dobra. Czyli co? Ustawiamy tarczę od razu na pięćdziesiąt kroków, pięćdziesiąt metrów.
pięćdziesiąt metrów. Chyba zaczniemy od pięćdziesięciu.
Tak, pięćdziesiąt metrów klasycznie, a potem pojedziemy od razu pewnie siedemdziesiąt.
Jeśli będzie pięćdziesiąt dobrze, no to przejdziemy na dalej.
Będzie tam, dobra. Ale jedziemy pięćdziesiąt, żeby zobaczyć, jak to wygląda.
Robimy test magazynków, które się podpinają lub nie podpinają i czy wszystkie podają. Zaczniemy od klasyki, skoro replika G and G, magazynek G and G. Jak, no, jakby...
Luzu nie ma. Kurde, naprawdę trzeba...
I właśnie teraz było słychać, jeśli magazynek niededykowany pod tą replikę, ostatnia kulka i są puste strzały.
G and G bez problemu podaje.
Sławek, to twój magazynek.
Cymowski, najstarsze magazynki jakie mam. Pasuje. No, tak, czekaj, może się obrócę, tak?
Luźny.
Podaję.
Podaję. Tutaj mamy Battle Axe na dwieście kulek. Wchodzi dobrze.
Wchodzi. Delikatny luz. Nie, luz. Nie. Bezproblemowo.
Yy, I C S na sto sześćdziesiąt kulek.
Delikatny luzik. Czekaj, może tak jakoś stanę, żeby... Nie, podaję. Jakaś końcóweczka, może coś, ale...
To jest twój magazynek. Arcturus, co, co masz zapisane z tyłu?
Nie. To nie jest Arcturus, tylko to jest jakiś... Czekaj, mam zapisane. A M G Strike Industries.
A.
Industries.
Wiedziałem, że coś na A.
No i tak, tak. A, okej. Bezproblemowo.
Przezroczysty polimerowy Battle Axe, taki fajny, który można my dwa, trzy ze sobą połączyć.
I widać wszystkie kulki.
No i widać kulki, bo jest przezroczysty.
Nie, delikatnie, ale też fajnie. Bezproblemowo.
To ten, co ja zawsze zapominałem.
To my zawsze zapominamy.
Ten, co u mnie nie działał, okazało się, że u ciebie idealnie działa.
Tak.
I tu też działa.
A?
A nie, co któryś, coś któryś był pusty strzał, to było słychać.
Coś tam. Pamiętajcie, że to, ten, ten magazyn, ten akurat już jest też bardzo stary magazynek. Już ze cztery lata go mam, więc...
Nie, to jest ten, nie, to, to jest ten ode mnie. Co nie, to, to twój.
Nie, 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 to jest to.
Aha, bo ja podobny ci dałem, właśnie u mnie nie działał.
Możliwe.
A to jest?
Jest kryma, yy, krajtak.
A, krajtaczek.
O, idealnie pasuje. Tak na ścisk jak oryginał prawie, że.
No i w ogóle luzu nie ma.
No. Też.
Podaję dobrze, nie było słychać.
I mocno, i w ogóle nie ma, jak oryginał. Krajtak.
Tu mamy Arcturusa o zmiennej pojemności, tam trzydzieści sto trzydzieści kulek. No luz jest, ale podchodzi.
Delikatnie.
Podaję. Tu mamy stalowa cymka.
O.
O.
Bardzo fajnie pasuje.
Fajnie, bo to są tanie magazyny. I dobrze podaje. Właśnie, wygląda jak ten oryginalny, więc...
W ogóle fajnie ta szybkostrzelność tu jest.
No nie no, dwadzieścia cztery R O F. S-Mag typowy specna.
Tak. Tak. To ten, co dostałem do S dwadzieścia jeden bodajże.
No i to ja właśnie zauważyłem, weź wepnij S-Maga, on też tutaj idealnie. W moim bolcie mam luzy, a tutaj idealnie.
Tak. Tak.
Zero luzu.
One ma wada sto dwadzieścia pięć kulek.
No,
Jak się gra tylko na takich magazynkach, to wiesz, że czterdzieści kulek to jest spora różnica, nie? Jak sto sześćdziesiąt, a masz też dwieście yy, magazynki.
no tak. No nie, no przy takiej szybkiej szczelności im większa pojemność, tym lepiej.
Tak jest.
Tu mamy Aresa, taki fajny mag-, magazynek, od niedawna je mam, on jest półprzezroczysty, fajnie widać, kiedy się kulki kończą.
Ostatnio mówiłeś o, yy, ostatnio o nich mówiłeś yy, na tym, na grze jak byliśmy.
Tak.
To są właśnie te magazynki. On jest śmieszny, o, ale on jest taki zaokrąglony tu, nie?
No właśnie taki trochę, właśnie u mnie ja mam problemy z podpinaniem go i tutaj wszedł, podaje?
E, tu ładnie.
Podaje.
Podaję. O!
O, właśnie to coś tu jest nie tak z, chyba nie łapie do końca.
Ty!
Weź wypnij, spróbuj go wypnij.
Okay. O!
Tak, nie podaje, czyli Aresy jednak nie podejdą.
Nie,
A tu mamy stalowy Battle Axe na dwieście kulek.
o, i to jest dobry magazynek do tej repliki.
Przy tej szybkości, tak.
Przy tym rufie. <laughs> Fajnie podaje.
Czyli ze wszystkich tych magazynków, a mamy ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, na trzynaście sprawdzonych, dwa, jeden, dziwne były puste strzały i ten Ares się odpinał. No to Aresa nie, bo się odpina.
Czyli Aresa na pewno nie.
No i ten twój
Czyli tak naprawdę wszystkie, no, takie, wszystkie,
Battle Axe, Cymka, Specna, yy, Arcturus.
no widzicie, nie, nie ma problemu.
Polecamy. Tak. Wszystkie podchodzą, wszystko, ale żaden z nich nie ma takiego systemu, że się jest odcięcie przy tym, przy ostatniej kulce.
Te, no, co słychać?
Co słychać? Odległość pięćdziesiąt metrów, kulki zero trzydzieści, chopek ustawiony. Mamy lekko wiatr z lewej strony, więc będzie nam znosiło kulki. Odcięcie, koniec kulek.
No jak widzieliście, pięćdziesiąt metrów to dla tej repliki żaden problem. Bardzo mocno słychać. Specjalnie mamy taki, e, taką tarczę, żeby to było słychać też. Mam nadzieję, że będzie też to widać. Mm, I co? Przestawiamy na siedemdziesiąt metrów i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy Bartek będzie w stanie trafić.
Ok, jesteśmy na siedemdziesięciu metrów, pominęliśmy sześćdziesiąt, skoro pięćdziesiąt tak ładnie szło. Sławek idzie akurat pod tarczę. No zobaczymy, jak to donosi do siedemdziesięciu metrów.
Jedziemy. siedemdziesiąt metrów Bartek strzela.
Odcięcie. Koniec.
siedemdziesiąt metrów. Podsumowanie za sekundę.
Ok, jesteśmy już po testach strzeleckich. Nasze zdanie.
Podsumowanie, tak, tak.
Podsumowanie. Karabinek warty zakupu, bo teraz jest akurat w sklepach między tysiąc sześćset a dwa tysiące trzysta. Nasze uwagi, jednak kolba P D W ani dla mnie, ani dla Sławka nie pasuje, jest za krótka, ale osiągi pięćdziesiąt metrów po linii prostej po wyjęciu z pudełka, siedemdziesiąt nie dolatywały, ale sześćdziesiąt myślę, żeby doleciało, warto za takie pieniądze.
Jak widzieliście. No, replika z pudełka, tak?
Tak, jeśli ktoś, komuś nie będzie przeszkadzała tak krótka kolba, jest na przykład niższy i wtedy nie ma tak długich rąk, więc spoko. Dla nas kolba, tak, no ale,
Chyba że C Q B, nie? Bo ma szybkostrzelność. Dużą szybkostrzelność, nie?
no tak, dwadzieścia cztery, no to jest bardzo ładne, ale nie, kolba dyskwalifikuje ze względu na to, że bardzo ciężko się składa.
No. Tak. Ja też nie, nie potrafię się do niej złożyć.
Reszta,
Jakoś, nie wiem, przyzwyczaiłem się wcześniej do specny, yy, teraz do Krajtaka.
tylko tak, no my jesteśmy zwolennikami, ale jeśli ktoś ma krótsze ręce, jeśli ją przymierzy, będzie miał możliwość przymierzenia i okaże się, że pasuje, jak najbardziej polecamy, bo osiągi są genialne, jak dla mnie.
Powiem szczerze, że tak do lasu to tak pół na pół bym powiedział.
Przez kolbę.
Tak. W tej cenie, yy, ogólnie, w tej cenie można kupić inne repliki, już nie będziemy mówić o jakichś tam firmach, ale yy, z dużą kolbą, gdzie wejdzie ci większa bateria, zależy ile się strzela.
Ale jeśli komuś będzie pasowało,
Jeśli ktoś dużo strzela, no to ta bateria naprawdę, widzieliście, to jest taki, no kurde, nie?
stick, no tysiąc.
No to, to od razu <laughs> i będzie zmi- do,
Ale kupi trzy baterie i będzie zmieniał. Replika pika, jak się bateria rozładowuje, więc będzie wiedział, kiedy ją wymienić.
tak. <coughs> No ale jest to jakaś tam, jakiś rodzaj wady, ale do C Q B jest fajnie, bo można bardzo krótko ją złożyć, chociaż ten front jest naprawdę no, długi jak w, w klasycznej, nie, tak na...
No jest. Tak, no bo to jest dwanaście cali, tak?
Tak, tak.
Front. Do C Q bardziej
Zalety, metalowa, dobrze spasowana, yy, ładnie wykonana, te wszystkie detale, to jednak jest takie, no ma taki smaczek daje, nie?
idealnie. Dobre osiągi. Tak, bo to wszystko nie jest laserowe, tylko jest grawerowe.
Tak, yy, tak.
To jest grawerka. Wykonanie przednie.
Fajny ten yy, tłumik ognia.
Bardzo fajne. On jest kozacki.
Do tego, wiesz, można jak dołożysz sobie taki gruby tłumik, wiesz, to i go tutaj dołożysz i on ten tłumik będzie tak równo, co mi fajnie, to bardzo ładnie wygląda potem.
No to chciałem powiedzieć, że są dwie wersje do kupienia, identyczne, tylko że druga nie ma tego, tylko ma taki właśnie lekko wystający gruby tłumik.
Druga jest. Aha, tak, taki, tak, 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 tak.
Tak jak, jak chciał, możesz to od razu kupić.
Ale wiesz, taki, wiesz, przedłużysz lufę i taki fajny, długi, gruby tłumik, wiesz, i fajnie ci się będzie, wiecie, pięć tych, pięć punktów do respektu, nie?
A nie, aha. Nie, ona jest tej długości ten tłumiczek, taki króciutki. Ale pierwszy raz korzystam z repliki G and G.
Tyle?
Jeśli chodzi o mhm. wykonanie, jest genialne. Naprawdę Dla mnie spasowanie wszystko jest fajnie. Kolba nie dla mnie, nie dla Sławka. No jednak nie jesteśmy zwolennikami P D W. Mieliśmy chyba pierwszy raz do czynienia z taką kolbą krótką.
Tak, tak.
I nie, my nie jesteśmy zwolennikami. Raz, że jest za krótka, dwa, pojemność baterii.
Na dziś to tyle. Wielkie dzięki, że byliście z nami. Nie zapomnijcie łapki w górę, nie zapomnijcie zostawić suba, a jakbyście chcieli dać nam na kawkę, to na dole jest link. Zapraszamy, będziemy korzystać. Jakiś nowy sprzęt, może jakaś, może jakaś fajna racja żywnościowa, jakaś z dziwnego, jakiegoś egzotycznego kraju.
Coś do testowania.
Jeśli macie ochotę, zapraszamy na kolejne odcinki. Na dziś to tyle. Wielkie dzięki. Trzymajcie się.
Do zobaczenia.
Cześć.
Hejka.